A w Onet Rano kolejny temat też związany z nierównym traktowaniem, ale już w zupełnie innym kontekście, bo rusza kampania, która ma na celu szerzej otworzyć oczy na problem molestowania kobiet w miejscach pracy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zanim rozmowa z gościniami, zobaczmy film, który promuje tę kampanię.
Zapinamy pasy?
A w Onetowym Hyundai już w tej chwili Karolina Kędziora, prezeska Polskiego Towarzystwa Prawa Antydyskryminacyjnego. Dzień dobry.
Dzień dobry, to ja.
Tak, i Kinga Grzelewska, dyrektorka kreatywna i zarządzająca MullenLowe Warsaw. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja muszę wyjaśnić naszym widzom, dlaczego ta postać, która pojawia się na końcu tego spotu, jest zamazana. Ta postać to jest dmuchana lalka. Za chwilę o tej symbolice, ale chodzi o to, że polityka firm, które zajmują się transmitowaniem programów na żywo, jest taka, że jeżeli pojawi się jakikolwiek symbol bardzo związany z, z, z tym obszarem seksu, no to niestety transmisja może być przerwana. My nie chcemy, żeby transmisja była przerwana i po prostu ta lalka z seks shopu, dmuchana lalka, no była po prostu taka zamazana, ale teraz możemy już o niej otwarcie powiedzieć, to wyjaśnimy, dlaczego akurat ten gadżet.
Okej.
No, wybraliśmy tak mocny gadżet, dlatego że chcieliśmy poruszyć temat, który jest bardzo powszechny, ale który właściwie nie jest poruszany, czymś bardzo mocnym, jakimś znakiem. I chcieliśmy też powiedzieć, że tak dokładnie czują się kobiety sprowadzone do takiej lalki w momencie, gdy są molestowane.
Mhm.
Zresztą to nam wyszło w badaniu, bo ta kampania była poprzedzona badaniem. Zbadaliśmy, zrobiliśmy takie pogłębione wywiady z dziesięcioma kobietami i ankiety takie szczegółowe wypełniło sto sześćdziesiąt cztery kobiety.
Z całej Polski?
Tak, z całej Polski. I szczególnie w tych wywiadach pogłębionych dużo mówiły o tym, jak się czują w sytuacjach, które nazywają.
A któraś powiedziała, że ja się czuję jak dmuchana lalka z seks shopu?
I one mówiły nawet coś takiego, że czuje się jak część elementów, jak czuje się jak przedmiot, czuje się uprzedmiotawiana, czuje się brudna po takich sytuacjach. Dużo mówiły właśnie o tym, że y, są uprzedmiotawiane i stąd też ten pomysł, jak sądzę.
Mhm. Mhm. Czyli one same nie wskazały tak wprost expressis verbis, że ja się czuję jak lalka z seks shopu, no bo...
Ale mówiły, że czują się jak obiekt seksualny.
Tak.
Okej.
Więc w momencie, gdy to, to dosyć łatwo się składa wtedy. Natomiast oczywiście my jako agencja mieliśmy różne pomysły. Niektóre były mniej e, dosadne i wstrząsające.
Ale też e, wspólnie doszliśmy do takiego wniosku, że e, potrzebujemy naprawdę czegoś mocnego i wstrząsającego.
Żeby był większy impact po prostu, tak?
Żeby był większy impact.
No tak, ale mężczyzna z kolei może powiedzieć, tak, no gadżet erotyczny jak każdy inny, dlaczego ma się kojarzyć nie z tą niewinną przyjemnością w jego mniemaniu, tylko z czymś, co staje się symbolem, no jednak krzywdy.
My już wiemy, jaki jest odbiór, no bo kampania trwa od wczoraj i ja już rozmawiałam również z mężczyznami, którzy zobaczyli po raz pierwszy ten filmik i oni byli mm, zniesmaczeni i mówią, że to nie chcą tego więcej oglądać, że to jest dla nich nieprzyjemny widok. A dlaczego tak zrobiłyśmy? Dlatego, że i zrobiliśmy w ramach tej kampanii, myślę sobie, że to jest też próba szukania sposobów, jak pobudzić opinię publiczną do tego, żeby się nad tym zastanawiać, żeby w ogóle zatrzymać się chwilę i pomyśleć, jak trudne to jest doświadczenie, którego, no tutaj nie mamy co do tego wątpliwości, doświadczają przede wszystkim kobiety ze strony przede wszystkim mężczyzn. I to nie chodzi teraz o to, żeby mężczyźni wszyscy bili się w pierś i błagali o wybaczenie, ale chodzi o to, żeby zobaczyli tą perspektywę, być może nie mając ich sami, skoro dużo, dużo rzadziej molestowania seksualnego doświadczają. I jest tak, że my zrobiliśmy bardzo szczegółowe badanie, z którego nam wyszło, że właściwie, jeśli chodzi o skalę zjawiska, to na przestrzeni wielu lat nic się nie zmienia. No i my tam w naszym raporcie powołujemy różne badania i Agencji Praw Podstawowych Unii Europejskiej z dwa tysiące siódmego roku, i badania Fundacji, Polskiej Fundacji Ster sprzed kilku lat. I tak naprawdę cały czas te wyniki badań pokazują, że dziewięćdziesiąt procent kobiet doświadcza molestowania seksualnego w różnych obszarach.
To jest ogromna skala.
To jest ogromna skala i jak my na przykład badaliśmy miejsce pracy, to okazuje się, że w miejscu pracy kobiety, które coraz więcej wiedzą o tym, czym jest molestowanie i nie kojarzą tego tylko z najbardziej drastycznymi sytuacjami, mówią o tym, że były molestowane przynajmniej dziesięć razy w swojej karierze zawodowej, która czasami trwa wcale niedługo.
Mhm. Mhm. To powiedzcie, drogie panie, czy na, na jakie takie niepożądane zachowania kobiety w tych raportach najczęściej wskazują, na, na jakie krzywdzące zachowania, może słowa, na co najczęściej zwracają uwagę, że co się dzieje?
Najbardziej popularne naruszenie, <laughs> jeśli można tak powiedzieć, to są różnego rodzaju seksistowskie uwagi, żarty o charakterze seksualnym.
Na przykład? Mhm.
Ojej, no niektóre są bardzo drastyczne, bo jedna na przykład z osób mówiła o tym, powiem to, bo myślę sobie o tym, że też robimy wstrząsającą kampanię, dlaczego nie, gdzie kolega w pracy w dużej firmie powiedział, że chętnie by ją wyruchał po prostu.
Mhm.
Więc nie wiem, czy można nazwać to żartem.
A powiedział jej, to jej, czy powiedział to publicznie, czy...
Powiedział to do niej, powiedział to do niej. To są bardzo różne sytuacje. Czasami to są żarty w przestrzeni publicznej, czyli przy innych pracownikach, które o zgrozo często opowiadają kierownicy, menadżerowie, dyrektorzy, czyli
Mhm.
Mamy przewagę też.
osoby, którzy, tak, którzy mają ogromną władzę i co więcej, poprzez swoją pozycję w firmie kształtują kulturę pracy w danym miejscu, bo na to patrzą też inni, myślą sobie, skoro szef może, to ja też. I z badania nam też wyszło, że kobiety stosunkowo rzadko, bardzo rzadko właściwie, decydują się na to wciąż, choć częściej niż jeszcze jakiś czas temu, żeby zgłosić formalnie skargę.
Mhm.
No ale jeżeli szef żartuje w taki sposób, no to jak ja mam się czuć bezpiecznie, żeby taką skargę złożyć?
Mhm. I one właśnie to tak argumentują? Jak...
Tak, tak. Dużo o tym opowiadały, o takim poczuciu, że z jednej strony sprzeciwiają się bezpośrednio coraz częściej wobec sprawcy, czyli reagują czasami mową ciała, czasami grymasem, czasami wprost mówiąc, że sobie nie życzą pewnych zachowań. I zwykle bardzo często wciąż molestatorzy sobie nie, niekoniecznie coś z tego robią i przestają, ale już ze zgłoszeniem skargi formalnie, bo coraz częściej na przykład w miejscach pracy, ale też na uczelniach na przykład wyższych, są takie procedury składania skarg, ale boją się tego robić.
Mhm.
Boją się, że będzie odwet, że potem będą się mężczyźni nawzajem wspierać, że będą swoich...
Że stracą pracę?
Oczywiście, że stracą pracę, że nie zaliczą egzaminu na studiach.
Mhm.
E, sytuacja trochę jest inna w usługach, bo my też badaliśmy obszar usług.
No właśnie, bo ja chciałam też zapytać o to, czy są miejsca, nie wiem, zawody, w których tych zachowań jest więcej niż w innych?
Nie.
Nie.
Właśnie o to chodzi, że nie. E...
Skala tego jest naprawdę tak przerażająco wielka i też nieobecność medialna tego tematu jest analogicznie wielka. I to jest cały czas, jak sobie o tym pomyślimy, to jest naprawdę wstrząsające.
Mhm.
No to jest coś, co, co, co nami wszystkimi wstrząsnęło, ale też myślę, że poza tym, że się boisz, że stracisz pracę, to boisz się jeszcze bardzo, że społecznie zostaniesz uznana za problem makera, kogoś, kto wywołuje jakiś...
Mhm. Tak. Że to jest jakiś stygmat, prawda?
Tak, jest stygmat, albo że nie znasz się na żartach, albo że nie miałam nic złego na myśli, że zaczniesz być tą osobą, która jest histeryczna, sproblemowana, nie, niemiła.
Mhm.
Mhm.
Czyli nawet jeżeli to, to nie jest już tak wielka sprawa jak utrata pracy, to ten stygmat społeczny jest też bardzo nieprzyjemny.
Mhm.
Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby nie oczekiwać, że to te kobiety, które są molestowane, że to na nich spoczywa odpowiedzialność za edukowanie otoczenia, za po prostu jasne komunikowanie, bo czasami to jest strasznie trudne. Wiele kobiet, które spotykam, mówią, mogłam powiedzieć to, tamto, dlaczego nie zareagowałam, po prostu zamroziło mnie.
Refleksja przychodzi po prostu też ze stresu Nie, nie przychodzi w tym odpowiednim momencie, tylko przychodzi później, a potem to już jest za późno niekiedy.
Oczywiście. Tak. No ale właśnie dlatego my też tą kampanię robimy, żeby przekonywać decydentów, czyli tych, którzy zarządzają firmami, tych, którzy kształtują też kulturę na uczelniach wyższych, tych, którzy prowadzą kluby, restauracje, to oni powinni prewencyjnie szkolić swoich pracowników, mówić, tego nie wolno, nie można, takie zachowania są zakazane prawem. I nie tylko z obawy przed utratem dobrego wizerunku, chociaż to jest często bardzo motorem działań e, takich równościowych, antydyskryminacyjnych, ale też e, z myślenia o tym, że okej, jestem mężczyzną, ten problem mnie nie dotyczy, ale to nie znaczy, że nie chcę się nim zajmować, ponieważ, nie wiem, mam córkę, przyjaciółkę, żonę, e, chcę traktować kobiety w moim otoczeniu tak, jakbym chciał, żeby była traktowane moje dziecko na przykład.
Mhm. Tak się, tak, tak się zastanawiam, czy, czy da się w ogóle ustalić i mówić głośno o jakimś mm, konkretnym kanonie zachowań absolutnie niedopuszczalnych, bo tak jak już tutaj pani powiedziała, sprawa jest bardzo delikatna. Każda z nas ma oczywiście inną konstrukcję y, psychiczną.
Mhm.
Najważniejsze y, wobec tego y, problemu jest to, jak my się czujemy z tym, co zostało nam powiedziane, czy jaka uwaga została wobec nas y, skierowana, prawda?
Mhm.
Bo, bo to jest po prostu sprawa bardzo indywidualna. Ale czy da się ustalić mm, rzeczy, których po prostu nie wolno robić?
Znaczy jest definicja prawna. Mamy przepisy, dlatego my w badaniu sprawdzaliśmy trzy obszary. Zatrudnienie, zatrudnienie też niepracownicze, czyli wtedy, kiedy jest samozatrudnienie, umowy cywilnoprawne, usługi, kształcenie zawodowe, to najczęściej jest po prostu sytuacja studentek na uczelniach wyższych. Dlatego, że prawo to chroni. I jest definicja molestowania seksualna we wszystkich tych obszarach taka sama. To jest po prostu niepożądane zachowanie o charakterze seksualnym lub odnoszące się do płci, którego skutkiem jest naruszenie godności. Mówiąc w skrócie.
Jasne. I wtedy osoba, która się czuje źle z tym, której jest, nie wiem, przykro, czuje się po prostu skrzywdzona, ma prawo zareagować, powiedzieć, że nie chce takich zachowań.
Czy... Mhm. Mhm. No właśnie.
Właśnie ta, ten hashtag reaguj ostro, powiedzcie, na czym on polega, co znaczy reaguj ostro?
No bo jest tak, że zgodnie z tą definicją y, potrzebny jest jakikolwiek sprzeciw czytelny dla otoczenia, żeby można było na przykład pójść do sądu, czego oczywiście nikomu nie życzę, bo to jest jakaś ostateczność dla wielu kobiet, ale przynajmniej zgłosić y, sytuację pracodawcy.
Mhm.
Reaguj ostro w praktyce może polegać na bardzo różnych działaniach. Y, ale to, do czego my zachęcamy i w tej całej kampanii podajemy numer telefonu bezpłatnej infolinii, to to, żeby nawet jeżeli nie mam jeszcze decyzji, że zrobię coś ostro, że w ogóle zareaguję, trzeba się dowiedzieć na temat swoich praw.
Mhm.
A my udzielamy bezpłatnych porad prawnych, można się dowiedzieć, jak się chronić, co można zrobić, czego mogę oczekiwać od pracodawcy, od uczelni, na której studiuję.
Mhm.
Myślę sobie, że to jest wspierające i do niczego nie zobowiązuje. Zachęcamy do tego serdecznie, to jest dobry początek, znać swoje prawa.
Mhm. No jeszcze coś o y, kampanii, bo ten spot, który widzieliśmy, to jest y, jeden z...
Tak, to jest To jest jeden z, tak naprawdę kampania jest też wsparta bardzo mocnymi akcjami influencerów.
Z wielu? Właśnie chciałam zapytać o ambasadorów też.
Tak.
Ambasadorów.
I my robimy różne kampanie społeczne i też rozmawiałyśmy o tym przed programem, że do tej nie było łatwo, więc tym bardziej dziękujemy tym, którzy nas wsparli, znaleźć chętnych do tego, żeby wzięli udział. I po prostu pokazywali się w towarzystwie tej lalki i mówili o tym, że tak dokładnie czują się kobiety, które doświadczają molestowania w pracy. W związku z tym reaguj ostro, zareaguj, zadzwoń pod bezpłatny numer telefonu, pod, uzyskaj bezpłatną pomoc prawną. Kilkadziesiąt bardzo odważnych dziewczyn z olbrzymimi zasięgami, co ma olbrzymie znaczenie dla kampanii, która nie ma pieniędzy na media, wsparło nas, więc bardzo dziękujemy. To wymagało naprawdę sporej odwagi, żeby w ogóle ten temat poruszyć.
Mhm. Jeszcze tak na koniec, może się wcielę trochę w, w adwokata diabła, bo mężczyźni w, w tej swojej takiej niedźwiedziowatej toporności <laughs> czasami naprawdę nie mają złych intencji, prawda?
Intencji.
No, w ich mniemaniu, nie wiem, sprzedają niewinny żart albo prawią jakiś komplement kobiecie i potem słyszą, ojejku, no to nie wiem, co to ja już nie mogę pracownicy powiedzieć, że ładnie wygląda w, w tej sukience, czy że ma zgrabne nogi, no bo jak inna kobieta mówi kobiecie, że, że, że ładnie wygląda, no to jest okej, a jak ja jak jej powiem, to już mam się bać.
Mhm.
To, to czego oni nie powinni się bać?
Czyli przede wszystkim jest tak, to muszę powiedzieć jako prawniczka i pełnomocniczka procesowa, która występuje w tego typu sprawach, e, sądy nie badają intencji.
Mhm.
One nie mają znaczenia. Czy chciałeś, czy nie chciałeś, czy niechcący. E, odpowiada twój pracodawca za to, że robisz pewne rzeczy w pracy. Stąd ta edukacja i prewencja jest taka bardzo, bardzo ważna. Spotkałam nieraz e, mężczyzn, którzy przez wiele, wiele lat robili różne, e, nazwijmy to, seksistowskie żarty i kawały e, i nikt nie reagował w firmie. I potem e, mówili, dlaczego nikt mi nie powiedział, że nie mogę tego robić. No ale też myślę sobie, że raz, że oczekujemy, że jednak w dzisiejszych <laughs> czasach będziemy pewne jednak standardy znać, ale tu jest duża odpowiedzialność tych, którzy zarządzają instytucjami. E, oczywiście zachęcam te kobiety, które mają zasoby, e, siłę psychiczną, e, pozycję w firmie, żeby reagowały, żeby wspierały siebie, ale też koleżanki, osoby z zewnątrz, e, które obserwują, że mogą doświadczać tego typu sytuacji.
Mhm. Tak, ale też te, które doświadczają i które po prostu się źle czują z pewnymi zachowaniami, słowami, uwagami, a nawet komplementami, po prostu żeby też tym silniejszym mogły o tym może powiedzieć.
Ale to nie tak powinno być. Tak, trzeba szukać wsparcia i naprawdę tylko na koniec powiem jeszcze ważną rzecz.
Mm.
To, co się bardzo, bardzo zmieniło, to to, że kobiety coraz częściej wiedzą, czym jest molestowanie, że to nie tylko gwałt, tylko też seksistowskie żarty. Co więcej, częściej ze sobą rozmawiają i składają skargi już nie w pojedynkę, tylko coraz częściej mam sprawy siedmiu kobiet, dziesięciu kobiet, czyli też szukamy siły w tym naszym siostrzeństwie.
A też zachęcam mężczyzn, żeby byli naszymi sojusznikami w tej zmianie.
Ja tylko chciałam powiedzieć, że ten...
Trzeba się uzupełniać, a nie walczyć ze sobą.
Tak. Ja tylko chciałam dodać, że ten aspekt, że mężczyźni nie mają świadomości tego, że jak czuje się kobieta w tej sytuacji, w sytuacji żartu seksistowskiego, on był też bardzo ważny przy wymyślaniu tej kampanii.
Mhm.
To znaczy myślę, że w momencie, gdy oni sobie uświadomią, że ich koleżanka z, z pracy, ich e, e, studentka czuje się dokładnie jak taki obiekt seksualny, to jest jakby bardzo mocny punkt do zmiany.
Mhm.
Mhm. Dziękuję serdecznie. Karolina Kędziora i Kinga Grzelewska o kampanii, która ma jeszcze mocniej uwrażliwić na problem molestowania w miejscu pracy.